No i się udało w końcu. Zrobiliśmy drzewko, proszę bardzo, do takiej wysokości sześćset siedemdziesiąt osiem bloków, czyli sześćset siedemdziesiąt osiem metrów. I oczywiście możemy już zawołać naszego konika. Czy ja mam automatyczny skok? Ma, nie mamy. O, proszę bardzo. Oczywiście można zrobić to tak. Ach, <laughs> ten kształt to jest najwięcej animacji z tymi konikami. Aczkolwiek chciałbym bardzo, żeby powstał taki mod, który właśnie daje... A, daje jakby <clears throat> właśnie możliwość pieszczenia, całowania, przytulania tych mm, konisi. <laughs> Tak, to jestem oczywiście też ja. Rzecz jasna, mamy coś takiego. Liście dębu to myślę, że możemy dorobić na spokojnie. <clears throat> Ale czy to są świerkowe liście? Zobaczmy. Liście złotej jesieni? No nie wiem. Liście złotej jesieni? Aby na pewno? Nie jestem pewny. Tutaj mamy takie. A może takie to są? Nie. Takie to są liście. Ale jakie te liście mogłyby być? Ciemnodębowe, aby na pewno? Tak, ciemnodębowe, dobra. No, po prostu chodzi o to, że te liście ciemnodębowe byśmy postawili tu. No i tak po prostu łatwiej by By to przeszło. <laughs> No właśnie. Mhm. Ja może wejdę tutaj wyżej. <laughs> Po prostu. I się zaraz zobaczy. No tu oczywiście przezroczystość sobie dałem do samej mapy. Jeżeli chcecie mieć własną czcionkę, to wiadomo, że Smooth Font, nawet wam napiszę, jeżeli ktoś nie wie, jak się pisze. Smooth Font. Właśnie w ten sposób i klikamy tylko na Home i klikamy na Font, czyli na czcionkę. Oczywiście do systemowych czcionek możemy dorzucić yy, czcionki własne, a do tego jeszcze możemy <clears throat> w mobilnej aplikacji o nazwie Fonty yy, możemy oczywiście dodać polskie litery. Czasami są błędy, że są puste litery i wyłącza aplikację, ale rzadko to się zdarza. Czasem też dochodzi do tego, że O T T F jest zakażonym plikiem i trzeba albo przekonwertować z T T F na T T F, albo do O T F czy S V G i na, na nowo do T T F-a. Więc cóż, ja tu mam oczywiście czcionkę niemiecką, która już chyba w siedemsetnym roku powstała. Ponad siedemsetnym roku, prawie osiemsetny rok był, jak ta czcionka w ogóle powstała, to pismo. Hm, szkoda, że nie umiem w nim pisać, bo chętnie bym takim pisał, e, takim pismem. A czcionkę mianowicie mam użytą, nie wiem jaką do końca. O! Barloisius Schrift. Właśnie. <clears throat> No i cóż. A drzewko oczywiście możemy sobie zaznaczyć, ale nie tak, nie tak. Nie chciałem tego zrobić.
O. A tu sobie zaznaczymy. Tak. I tak. I tu. Commit. Ja. <laughs> No i zobacz, zaznaczę sobie. O Jan. Którym to było? A, rozumiem. Muszę oczywiście zobaczyć sterowanie Xaerosa minimapa. Xaeros Survival. Down. Left. Czyli strzałka w dół. Lewa strzałka i delete. Aha, to służy do tego, żeby właśnie na, na przetrwaniu to robić. No i cóż, nowy waypoint. Aby na pewno? Nie wydaje mi się, żeby tak to szło. Spróbuję to ustawić inaczej, bo nie pamiętam już po prostu nazwy. Nowy waypoint. Na co? Ani na to, ani na to nie idzie. Na to może iść. Po prostu. Dobra. Już tutaj mamy. Do wersji jeden dwanaście dwa, jeden kropka dwanaście kropka dwa oczywiście wziąłem sobie, <laughs> dodałem ten wysoki kontrast poprzez jakąś teksturę. Już nie pamiętam dokładnie, jak to zrobiłem, ale chyba skądś pobierałem i musiałem jeszcze zamienić. No i tak mi to po prostu wyglądało. Mhm. <laughs> No tak. <laughs> Chodź. <laughs> <laughs> Mhm. Mhm. Dokładnie. <laughs> Tak. <laughs> No. Dobra. Oczywiście możemy zlecieć sobie. O. Bum. I gdzie my mamy dokąd wasa? No oczywiście do jakiego celu? Oczywiście zastanawiacie się, jakim cudem pływam, no nie? A, to robi siodło. Wszystko jednak robi siodło. <laughs> Cóż. No i cóż, no jak teraz weszliśmy tutaj na wysokie drzewo. No ale... No i z powrotem jesteśmy na wysokim drzewie. No cóż. I tak to po prostu jesteśmy.
Także życzę oczywiście miłego oglądania już niebawem, bo za chwilę odcinek będzie się kończyć. <clears throat> Jako mianowicie druga część, choć nie jestem pewny, czy nie chciałbym jeszcze czegoś zbudować, ale nie chciałbym też, żeby film był długi, więc wolę po prostu go niezbyt przedłużać. Więc mm, do zobaczenia po prostu innym razem.